Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale na przesłaniu anielskim. Dzisiaj, moi drodzy, wyciągnęłam dla Was kartę Czego pragniesz? Masz możliwość, mój drogi, napisania scenariusza zgodnie ze swymi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i poczujesz, że jesteś gotowy i zasługujesz na spełnienie swych marzeń, one natychmiast objawią się w Twoim życiu. Wiedz, mój drogi, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze, jak każdy człowiek. Stosuj afirmacje i pozytywne wizualizacje, żeby realizować swoje pragnienia. Wyraźnie określ, czego pragniesz. Porzuć wszelkie poczucie winy i lęku przed proszeniem o to, czego chcesz. Życzę, moi drodzy, Wam wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzącego nowego roku, wszelkiej radości i powodzenia. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Do widzenia.